Boże Ojcze, dziękuję Ci za tę łaskę Twojego planu, który podjąłeś, za błogosławieństwo obecności Syna Bożego na ziemi, które zdecydowałeś, i za moc Ducha Świętego, który rozlewa ogień i potęgę pośród uczniów Jezusa. Boże Ojcze, dziękuję Ci za to cudowne Twoje zamierzenie, za tę cudowną Twoją myśl, że planujesz, że masz strategię, że wiesz, jak to zrobić, że posłałeś Zbawiciela, że On jest centrum i że to centrum odkryliśmy, spotkaliśmy. Boże, błogosławię Cię w tajemnicy osoby Jezusa, który stał się człowiekiem, który był podobny we wszystkim oprócz grzechu i który nosił w sobie to pragnienie i nie chciał ani na lewo, ani na prawo odejść od tego, co Ty zamierzyłeś. I tak siebie ograniczył. I tak w sobie przyjął tę pokorną służbę pośród Izraela, aby wykonać cały plan, aby wykonać wszystkie zamierzenia. Błogosławię Cię, błogosławię Cię, błogosławię Cię, Boże Ojcze, w Jezusie Chrystusie i w Duchu Świętym. Błogosławię Cię, Boże Ojcze, w tej tajemnicy, do której nas zaprosiłeś, w tej tajemnicy światła niesionego z niebios, tajemnicy ognia, który z niebios zstępuje. Błogosławię Cię, błogosławię Cię, Boże Ojcze.
Blaskiem oświetlasz ciemności, człowiek powstaje z marności, któż jest jak Ty? Tylko Ty. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg.
Błogosławię Cię i dziękuję za to, że nas też zaprosiłeś do tego, abyśmy byli cząstką tego Twojego planu, abyśmy byli elementami Twojej strategii, abyśmy byli tymi, którzy realizują to, co się Tobie podoba. Błogosławię Cię, Ojcze. Błogosławię Cię, Ojcze, we wszystkim. Tym, że nas stworzyłeś, tym, że nas podniosłeś po grzechu i podnosisz za każdym razem. Błogosławię Cię, Ojcze, w tym, że pozwoliłeś nam odkryć Mesjasza, Zbawiciela, centrum i że zostaliśmy zaproszeni przez Niego jako mistrza, aby Mu towarzyszyć, aby przebywać z Nim ciągle, aby się uczyć od Niego. Błogosławię Cię, Ojcze, i aby otrzymywać moc Ducha każdego dnia.